Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak często budzisz się zmęczony, nawet po wielu godzinach snu? Czy kiedykolwiek czułeś ten ciężar w ciele, gdy otwierasz oczy, te brak chęci do wstania, mimo że wiesz, że jest tyle do zrobienia? To nie jest tylko fizyczne. To nie tylko problem rutyny, materaca ani braku witamin. To, co wielu ignoruje, to fakt, że istnieje rzeczywistość duchowa, która działa, gdy śpimy, a przede wszystkim, gdy się budzimy. Ojciec Pio, człowiek głębokiej modlitwy, mówił, że najintensywniejsze walki duchowe odbywają się w cichych zakamarkach duszy. A gdy się budzisz, automatycznie wkraczasz w niewidzialną strefę wojny. Wróg wie, że twoja pierwsza myśl dnia może zdefiniować całą atmosferę duchową następnych godzin i dlatego próbuje cię okraść zaraz rano. Wystrzeliwuje ciche strzały, myśli o przygnębieniu, wątpliwości, lęku, frustracji, a nawet poczucie pustki, którego nawet nie potrafisz wyjaśnić. Ale dzisiaj nie zaakceptujesz tego jako normy, bo to nie jest normalne. Dzisiaj obudzisz się z zrozumieniem, obudzisz się z autorytetem, przyodziejesz się w zbroję Bożą już w pierwszych minutach swojego dnia. Słowo mówi w Psalmach pięć trzy. Rano słyszysz, Panie, mój wołanie. Rano przedstawiam Ci moją modlitwę i czekam z nadzieją. Ten werset jest wezwaniem, abyś zrozumiał, że pierwsze słowa, które wychodzą z Twoich ust po przebudzeniu, to duchowe nasiona, które określą rodzaj zbiorów, które będziesz miał przez cały dzień. Jeśli zaczynasz swój dzień narzekając, skarżąc się w pośpiechu lub rozproszony, otwierasz luki. Ale jeśli staniesz w modlitwie, w wierze, w komunii z Bogiem, zamykasz drzwi złu i aktywujesz niebiosa na swoją korzyść. Ojciec Pio mówił, gdybyśmy wiedzieli, jaką wartość ma poranna modlitwa, nigdy nie wstalibyśmy z łóżka bez modlitwy. I wiedział, co mówił, bo ten, kto zaczyna dzień na kolanach, wstaje, aby wygrać każdą bitwę. Jeśli budzisz się z ciężarem, wiedz, że jest na to duchowe wyjaśnienie. To bardzo powszechne, że osoby, które mają Boże powołanie, są atakowane zaraz rano. Właśnie w tym momencie wróg próbuje powstrzymać cię przed wejściem w cel dnia. Chce, abyś zaczął zniechęcony, spóźniony, zirytowany. Ale dzisiaj, z autorytetem Ducha Świętego i naukami Ojca Pio, przełamiesz to.
Ośmielisz się ogłosić, że twój dzień nie należy do chaosu, nie należy do lęku, nie należy do smutku. Twój dzień należy do Boga, a kiedy syn lub córka Boga dowodzi swoją porankiem z wiarą, całe piekło ustępuje. Wyobraź sobie teraz, w tej chwili, swoje łóżko przekształcające się w ołtarz. Leżysz tak, ale jesteś w pozycji duchowej wojny. Twoje myśli nie są luźne, są zharmonizowane z niebem. Twoje myśli są odnawiane, a twoja dusza umacniana. Bo kto szuka Pana rano, znajduje łaskę. Sam Jezus, jak mówi nam Marek jeden trzydzieści pięć, wstawał bardzo wcześnie, aby się modlić. Wiedział, że zanim stanie przed ludem, cudami, faryzeuszami, wyzwaniami, musi być w harmonii z Ojcem. Jeśli Syn Boży to robił, dlaczego my upieramy się, by wychodzić z domu w pośpiechu, bez modlitwy, bez ogłoszenia, bez przywdziewania? Izajasz pięćdziesiąt cztery mówi: Pan Wszechmogący dał mi język pouczony, aby wiedział, co powiedzieć wyczerpanemu. Budzi mnie rano po poranku, otwiera moje ucho, abym słuchał jak ktoś, kto jest uczony. Teraz nad tobą wydawane jest wezwanie, duchowe przebudzenie. Nie tylko, aby otworzyć oczy ciała, ale oczy duszy. Bo nie budzisz się przypadkowo. Jest większy powód za tym. Są obietnice czekające na aktywację. Są błogosławieństwa, które będą uwolnione tylko wtedy, gdy ustalisz swoje stanowisko zaraz o poranku. A to, co teraz mówisz, co teraz myślisz, co teraz czujesz, ma znaczenie. Bo Job dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem mówi: zdecydujesz, czego pragniesz, a to zostanie ci dane, a światło zajaśnieje na twoich drogach. To oznacza, że masz autorytet, aby ogłosić, jaki będzie twój dzień. Masz autorytet, aby ogłosić pokój wśród zamieszania. Masz autorytet, aby odrzucić zmęczenie, lęk, ucisk. Masz autorytet, tak, aby otworzyć usta i powiedzieć: rozkazuję mojemu porankowi w imieniu Jezusa. Odrzucam ciężar, odrzucam lęk, odrzucam każdą złą strzałę przeciwko moim myślom. Dziś mój duch powstaje. Moje ciało się dostosowuje, moja dusza się umacnia. Czujesz to? Czujesz Ducha Świętego dotykającego twojego serca, gdy te słowa echo? Bo to nie jest zwykła modlitwa. To jest boskie wezwanie, duchowy krzyk, który wychodzi z nieba, aby przypomnieć ci, zostałeś powołany, aby dowodzić swoim dniem, a nie być przez niego zdominowanym. A kiedy stajesz na pozycji zaraz rano, piekło to zauważa, zaplanowane ataki upadają, strzały się rozpraszają, uciszenia się rozpuszczają, bo światło Boże jest przed tobą. Psalm sto dwadzieścia jeden mówi: Pan uchroni cię od wszelkiego zła, uchroni twoją duszę. Pan uchroni twoje wyjście i wejście, teraz i na wieki. Już więcej nie będziesz budzić się zmęczony, obudzisz się odziany i nawet jeśli ciało poczuje ciężar, duch będzie lekki, bo wewnątrz ciebie jest ogień, a ten ogień zapala się za każdym razem, gdy się modlisz, za każdym razem, gdy ogłaszasz, za każdym razem, gdy szukasz obecności Ojca rano. Ojciec Pio uczył nas, że szczera modlitwa ma większą moc niż tysiąc pustych słów. Więc dziś, nawet z niewieloma słowami, ale z pokornym sercem powiedz: Panie, poświęcam to rano Twojej mocy. Wstaję w imieniu Jezusa. Ogłaszam, że to będzie dzień błogosławieństwa, pokoju i cudów. Odrzucam wszelką niewidzialną ciężkość, wszelką smutek bez wyjaśnienia, wszelką presję duchową. Chwycę Twoją łaskę, Twoją siłę, Twoje prowadzenie. Powtarzaj tę modlitwę każdego dnia, zaraz po przebudzeniu. Przekształć ten moment w święty rytuał, a zobaczysz na własne oczy, co się dzieje, gdy dusza budzi się i wybiera postawić Boga na pierwszym miejscu. Kiedy patrzymy na historię wielkich mężczyzn i kobiet bożych, dostrzegamy wzór. Wszyscy mieli postawę duchowej autorytetu zaraz po świcie. Żaden z nich nie zaczynał dnia w byle jaki sposób. Wiedzieli, że sposób, w jaki budzili się, definiował bieg wszystkiego, co następowało później. I dlatego, jeśli chcesz doświadczyć niezwykłych zwycięstw, musisz uczyć się od tych, którzy chodzili z Bogiem i zostawili ślad w pokoleniach. Zacznijmy od Jozuego, mężczyzna, który otrzymał od Boga niemal niemożliwe zadanie zastąpienia Mojżesza i poprowadzenia ludu do ziemi obiecanej. W Jozuego trzy jeden jest napisane: Jozue wstał rano, a oni wyruszyli z Sittim i przyszli nad Jordan, on i wszyscy synowie Izraela, i zatrzymali się tam, zanim przeszli. Jozue wstał wcześnie. Nie czekał, aż dzień na niego nadejdzie. Wręcz przeciwnie, postanowił przejąć kontrolę duchową nad tą podróżą. Zajął swoje miejsce, przygotował się, szukał prowadzenia. I z powodu tej postawy zobaczył niezwykłe cuda, jak wody Jordanu rozstępujące się przed ludem. Teraz pomyśl o Dawidzie, mężczyźnie według serca Bożego.
W wielu psalmach ogłasza, że szukał Pana o świcie. W psalmie pięćdziesiąt siedem, osiem Dawid pisze: Obudź się, duszo moja, obudź się, harfo i lirze, obudzę jutrzenkę. Zauważ, że Dawid nie tylko wstawał wcześnie, on wstawał, aby kierować jutrzenką, aby ogłaszać chwałę, aby ustanawiać atmosferę zwycięstwa przez uwielbienie. Wiedział, że poranna adoracja jest duchowym kluczem, który otwiera boską łaskę. Mimo że był królem, mimo że miał sługi, zobowiązania, ogromne odpowiedzialności, Dawid stawiał modlitwę na pierwszym miejscu. I to, co robisz teraz. Wybierasz, aby zacząć dzień od modlitwy, tak jak bohaterowie wiary. Przypomnijmy sobie również Eliasza, proroka, który stawił czoła królom, tłumom i nawet przeszedł przez okres głębokiej depresji. W pierwszym Królewskiej dziewiętnastej Eliasz jest tak wyczerpany, że prosi o śmierć. Ale wiesz, co robi Bóg? Wysyła anioła z jedzeniem i odpoczynkiem, a potem budzi go z wezwaniem: wstań i jedz, bo długa będzie droga. Eliasz wstaje, posłusznie. I wędrując czterdzieści dni i czterdzieści nocy aż do góry Horeb, otrzymuje nowe objawienie. Czego uczymy się od Eliasza? Że nawet w najtrudniejszych dniach jest siła, która odwiedza nas rano. Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, Bóg wysyła pomoc o świcie. I jeśli wstajesz, nawet słaby, nawet zraniony, ale z wiarą, On cię wzmacnia i prowadzi ku nowemu czasowi. A co powiedzieć o Jezusie, naszym największym przykładzie? Syn Boży, czysty, święty, bez grzechu, z całkowitym połączeniem z Ojcem, mimo to wybierał, aby zaczynać swoje dni od modlitwy. Marek jeden trzydzieści pięć mówi: rano jeszcze ciemno, Jezus wstał, wyszedł z domu i poszedł w miejsce pustynne, gdzie modlił się. To uczy nas, że poranek to czas strategiczny. Jezus mógł to robić po południu lub wieczorem, ale wybierał świt, bo świt niesie atmosferę ciszy i głębi duchowej. To w tym momencie niebo jest wolne od hałasu, a głos Boga staje się jaśniejszy. Nie bez powodu psalmy mówią: miłosierdzie Pana odnawia się co rano. Lamentacje trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Jezus o tym wiedział i ty też musisz to wiedzieć. Bo ranek to żyzna ziemia, gdzie sadzisz to, co będziesz zbierać przez cały dzień. Jeśli zasiewasz zmęczenie, zniechęcenie i rozproszenie, żniwa będą chaotyczne. Ale jeśli zasiewasz wiarę, modlitwę i prowadzenie, żniwa będą nadprzyrodzone. Inną znaczącą postacią jest Daniel. Nawet w obcej ziemi, otoczony wrogami, zagrożony śmiercią, Daniel utrzymywał swoje zobowiązanie do modlitwy trzy razy dziennie.
a rano szukał mądrości i boskiej ochrony. Kiedy został wrzucony do jaskini lwów, jego życie zostało ocalone, ponieważ miał przymierze z niebem, które odnawiało się każdego dnia przy przebudzeniu. Bóg honoruje tych, którzy go szukają wcześnie. To jest tak, jakby każdy poranek był czystą kartką, na której ty i Bóg wspólnie piszecie kolejne rozdziały swojej historii. Im wcześniej oddasz tę kartkę w ręce Ojca, tym więcej On napisze z łaską, z błogosławieństwem, z wybawieniem. Ojciec Pio również jest tego przykładem. Mimo problemów zdrowotnych, mimo cierpienia z powodu intensywnych ataków duchowych, budził się na modlitwę. Wiele relacji mówi, że spędzał pierwsze godziny dnia w głębokiej komunii z Bogiem, często z łzami, jękami i pokojem, który ogarniał całe otoczenie. Rozumiał, że budzenie się i modlitwa nie były religijnym obowiązkiem, ale życiową potrzebą. Mówił, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, jest kluczem do serca Boga i ten klucz znajduje się teraz w twoich rękach. Wybierając, aby modlić się rano z wiarą, mówisz niebu, Panie, weź kontrolę nad moim dniem. A kiedy Pan przejmuje dowodzenie, żadna broń uformowana przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Żaden ukryty strzał cię nie dosięgnie, żadna przeciwna siła nie pozostanie na nogach. Zwróć również uwagę na przykład Abrahama. W Księdze Rodzaju dziewiętnaście dwadzieścia siedem czytamy, gdy Abraham wstał rano, poszedł w miejsce, gdzie był przed Panem. Abraham wstawał wcześnie, aby spotkać się z Bogiem. I to właśnie w tym miejscu, w tym momencie porannego oddania, otrzymywał wskazówki, błogosławieństwa i ochronę. A ty? Czy oddałeś ten czas Bogu zaraz po przebudzeniu? Nawet jeśli na kilka minut, nawet w ciszy, nawet leżąc, twoje serce może być w komunii z Najwyższym. To jest sekret, który odkryli wielcy wiary. I ten sekret jest teraz objawiany tobie. Budzenie się zmęczonym może być powszechne w świecie naturalnym, ale w świecie duchowym jest to znak, że coś próbuje ukraść twoją siłę jeszcze przed rozpoczęciem dnia. Ale dobra wiadomość jest taka, że masz moc dzięki modlitwie, aby przerwać ten cykl. Masz władzę w imieniu Jezusa, aby nakazać odpoczynek swojej duszy, jasność swojemu umysłowi, siłę swojemu ciału i kierunek swojej drodze. Dlatego ucz się od Jozuego, Dawida, Eliasza, Jezusa, Daniela, Abrahama, ojca Pio. Wszyscy oni postanowili, że ich poranki nie będą oddane przypadkowi. Wszyscy zrozumieli, że pierwsze minuty dnia to święta ziemia, na której sadzi się wiarę, odwagę, wizję i zwycięstwo.
A ty dzisiaj robisz to samo, czcząc tę prawdę. I dlatego niebo działa na twoją korzyść. Nie ma znaczenia, co nadchodzi. Nie ma znaczenia, jak duże jest wyzwanie. Jeśli twój dzień zaczyna się z Bogiem, zakończy się błogosławieństwem. Teraz, gdy zrozumiałeś, co stoi za duchowym zmęczeniem po przebudzeniu i zobaczyłeś, że wielcy mężczyźni Boga zawsze zaczynali swoje dni z postawą przymierza z niebem, nadszedł czas, aby przekształcić to zrozumienie w praktykę. Ponieważ wiedza bez zastosowania to tylko informacja, ale namaszczona wiedza z działaniem staje się przemianą. I to jest to, co Bóg chce uczynić w tobie. Przekształcić twoją rutynę, twoje przebudzenie, twoje otoczenie, twoją energię, twoje kierunki, a nawet twoje relacje, zaczynając od sposobu, w jaki otwierasz oczy każdego ranka. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić po przebudzeniu, nawet zanim dotkniesz telefonu, jest podziękowanie. Tak prosto. Ojciec Pio mówił, że wdzięczność jest najszybszą drabiną, by dotknąć serca Boga. Kiedy dziękujesz, nawet zmęczony, nawet nie rozumiejąc, nawet jeszcze nie widząc żadnej zmiany, aktywujesz atmosferę nieba wokół siebie. Wdzięczność otwiera drzwi, ponieważ pokazuje Duchowi Świętemu, że ufasz, nawet nie widząc. Więc otwierając oczy, powiedz cicho lub w myśli, jeśli wolisz: Panie, dziękuję za kolejny dzień. Oddaję ten dzień w Twoje ręce. Kieruj moimi krokami, moimi myślami, moimi słowami. Niech wszystko we mnie dzisiaj Cię chwali. Drugą praktyką jest odrzucenie wszelkich myśli, które nie pochodzą od Boga. Zaraz po przebudzeniu nasz umysł jest wrażliwy. Jeszcze nie my połączył się z szaleńczym rytmem dnia. To w tym momencie wróg stara się zasadzić negatywne nasiona i musisz nauczyć się rozróżniać, co pochodzi z góry, a co ma cię sabotować. Myśli takie jak nie wytrzymam dłużej, dzisiaj będzie trudno, nic nie wyjdzie, nikt się mną nie interesuje, to kłamstwa. A jak każde kłamstwo muszą być uciszone prawdą. A prawdą jest to, co mówi słowo, że jesteś więcej niż zwycięzcą, że Pan jest twoim pasterzem i niczego ci nie zabraknie, że tysiąc upadnie u twojego boku, a dziesięć tysięcy po twojej prawej stronie, ale ty nie zostaniesz trafiony, że możesz wszystko w tym, który cię umacnia. Dlatego, gdy poczujesz negatywne myśli naciskające na ciebie zaraz po przebudzeniu, powiedz stanowczym głosem, nawet jeśli cicho, odrzucam każde kłamstwo wroga.
Jestem ukochany przez Boga, jestem otoczony opieką, jestem chroniony, jestem namaszczony. I ten dzień będzie błogosławiony, ponieważ Pan jest ze mną. To jest potężna praktyka. A z czasem twój umysł będzie się dostosowywać do prawdy, a twoje ciało odczuje jej odzwierciedlenie. Trzecia praktyka to uwolnienie słów rozkazu. Tak, powinieneś prorokować nad swoim dniem. Tak jak Bóg stworzył świat słowami, tak i ty możesz tworzyć atmosfery wokół siebie za pomocą słów, które wypowiadasz. Ojciec Pio mówił, słowa mają moc. To, co mówisz z wiarą, może przesuwać góry. Dlatego każdego dnia uwolnij dekrety życia. Zdeklaruj, że łaska będzie ci towarzyszyć, że odpowiednie drzwi się otworzą, że żadna pułapka zła nie przetrwa, że będziesz miał mądrość do każdej decyzji, że twoje emocje będą w pokoju, że twój dom będzie chroniony. Możesz stworzyć nawyk pisania tych deklaracji i powtarzania ich codziennie. Przekształć to w osobiste przymierze z Bogiem, bo każde słowo uwolnione z wiarą niesie ciężar nieba i dźwięk zwycięstwa. Czwarta praktyka to ochrona otoczenia twojego poranka. Oznacza to unikanie łączenia się z rozpraszaczami lub negatywnymi energiami w pierwszych chwilach dnia. Wiele osób traci błogosławieństwo poranka, ponieważ budzi się już w biegu, zestresowanych, sprawdzając media społecznościowe, złe wiadomości, plotki, rachunki do zapłacenia, wiadomości z pracy. To wysysa twoją duchową energię. Wprowadza cię w tryb automatyczny, a nie proroczy. Dlatego postanów. Pierwsze minuty mojego dnia należą do Pana. Nawet jeśli masz tylko pięć minut, niech będą to pełne pięć minut dla Niego. Usiądź na brzegu łóżka, weź głęboki oddech, zamknij oczy i powiedz: Duchu Święty, jestem tutaj, mów do mnie, kieruj moimi krokami, ustaw moje serce. Ojciec Pio robił to codziennie, nawet w obliczu bólu i presji. Mówił, że poranek to czas, aby uporządkować duszę, a reszta dnia po prostu podąża za tym, co zostało ustalone. Piątą praktyką jest modlitwa z odwagą, nawet w milczeniu. Wiele osób uważa, że modlitwa musi być długa, pełna pięknych słów, ale to nieprawda. Bóg nie jest pod wrażeniem przemówień, On działa przez serca, które się poddają. Modlitwa może być szczerym szeptem, może być westchnieniem pełnym wiary, może być myślą oddaną niebu. Ważne jest, abyś modlił się z prawdą, abyś rozmawiał z Ojcem jak z najlepszym przyjacielem, abyś oddał Mu swoje lęki, plany, bóle i radości, nawet w kilku słowach.
Ojciec Pio mówił, módl się, czekaj i nie martw się. Martwienie się jest bezsensowne. Bóg jest miłosierny i usłyszy twoją modlitwę. I On słyszy. Nawet gdy nic nie czujesz, nawet gdy wszystko wydaje się takie samo, On tam jest. On widzi, On odpowiada. A cud zaczyna się właśnie w tym miejscu prostoty. W końcu szóstą praktyką jest prorocze wizualizowanie swojego dnia. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że wygrywasz. Wyobraź sobie, że twój umysł jest w pokoju. Wyobraź sobie, że drzwi się otwierają. Wyobraź sobie, że dobre wiadomości przychodzą. Wyobraź sobie, że twoje ręce są prowadzone przez Boga w każdym działaniu. Wyobraź sobie, że twój dom jest chroniony przez anioły. Wyobraź sobie, że twoja rodzina jest dotykana boską miłością. Biblia mówi, że wiara to pewność tego, co się spodziewa i przekonanie o tym, czego nie widać. Użyj więc swojej wyobraźni jako narzędzia duchowego. Wyobrażaj sobie z wiarą. Czuj, jakby to już było rzeczywiste, bo w świecie duchowym to, w co wierzysz, już zaczęło się dziać. Wszystko, co teraz robisz, to przebudzenie duchowe, to dostosowanie się do nieba, ta modlitwa z wiarą, ta odnowa umysłu. Wszystko to jest zapisywane w niebie. Bóg widzi, Bóg działa i nawet jeśli wciąż są walki, jesteś silniejszy. Nawet jeśli wciąż są wyzwania, jesteś lepiej przygotowany, bo wybrałeś zacząć dzień w odpowiedni sposób. Wybrałeś zacząć dzień z Bogiem. A wszystko, co zaczyna się z Bogiem, kończy się zwycięstwem. To będzie nowy czas w twoim życiu. Cykl budzenia się z celem, życia z wiarą i zasypiania w pokoju. Nic nie powstrzyma tego, co Bóg już rozpoczął w tobie, a to, co wcześniej cię męczyło, teraz zostanie pokonane z autorytetem. W imieniu Jezusa. Amen.